Witam wszystkich serdecznie. Słuchajcie, chciałem wam przede wszystkim życzyć wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia w tym nowym roku, normalności. Wszystkim kibicom życzę przede wszystkim, żeby wszyscy kibice, nie chodzi tylko o kibiców Widzewa, żeby wrócili na stadion, żeby wróciła normalność, żeby wasze dzieci wróciły do szkół, a nie kisiły się w tych domach. Kibicom Widzewa życzę, żeby kibicom, piłkarzom, całemu Widzewowi życzę przede wszystkim, żeby się ten rok najbliższy zupełnie inaczej ułożył, żeby się wszystko odmieniło, żeby statystyki Instata, które wiele osób uważa za bzdurne, ja osobiście nie uważam ich wcale za bzdurnych, bo my mogliśmy zdecydowanie w tym roku zdobyć więcej, zdecydowanie więcej punktów, żeby to, co nam zostało w pewnym sensie zabrane przez COVID, przez pecha, przez różne rzeczy, przez oczywiście to były różne powody, ale żeby te wszystkie rzeczy odwróciły się w przyszłym roku i żeby ten przyszły rok, żeby wiosna wreszcie była nasza, żeby wiosna była po prostu lepsza niż jesień i żeby rozpoczął się taki prawdziwy marsz w górę tabeli. Nie wiem, czy jeżeli chodzi o baraże, czy będziemy o nie walczyć. Osobiście cały czas na to liczę. Jeżeli chodzi o trenera, cały czas wspieram trenera Dobiego i cały czas wierzę w to, że jeżeli wszystko to, co trener chce taktycznie i zasada gry i ruchliwość zawodników i zaangażowanie i cała reszta, jeżeli to wszystko się sprawdzi, to my naprawdę będziemy wygrywać i będziemy jedną z najsilniejszych ekip w tej rundzie. Życzyłbym sobie, żebyśmy byli najsilniejszą w tej rundzie. Zdrowia przede wszystkim życzę tym, którzy chcą się zaszczepić, żeby szybko do nich trafiła szczepionka, tym, którzy nie chcą się zaszczepić, żeby świat ich nie bombardował z tego powodu. Na razie wstrzymam się, ten rok był bardzo ciężki, dla mnie był gigantycznie ciężki z powodu pandemii, jeżeli chodzi o ilość pracy, którą trzeba było wykonać, a zupełnie niewspółmiernie finansowo to wszystko wyglądało. Na razie się wstrzymam z nagrywaniem, muszę pewne rzeczy sobie też pozmieniać. Życzę wszystkim, którzy będą mieli postanowienia noworoczne, żeby im się sprawdziły. Ja też takie postanowienia mam, chyba pierwszy raz w życiu, bo nigdy nie miałem jakichś specjalnych.
Też bym sobie tego życzył, ale przede wszystkim zdrowia, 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 zdrowia. I widzimy się za jakiś czas. Mam nadzieję, że w innych humorach, pewnie prędzej się zobaczymy. Chociaż też sparingi nie wiadomo, jak będą wyglądały, czy w ogóle będzie można je obejrzeć, po pierwsze, czy będzie transmisja, czy będzie po drugie, czy w ogóle będzie można je oglądać na żywo. Słuchajcie, wszystkiego dobrego w przyszłym roku, żeby ten nowy rok był lepszy. On musi być lepszy, on nie może być po prostu, żeby nie był gorszy, on musi być lepszy. Trzymajcie się. Trzymajcie się. Na razie, do zobaczenia w przyszłym roku.